Cześć, Grzegorz Ćwieluch z tej strony, Popkulturalna Prasówka. Witamy Was na evencie organizowanym przez Miejski Ośrodek Kultury Józefów i Rozgrywkowy Świder. Słuchajcie, latające stoły. Jesteśmy tutaj wraz z Krzychem Bujakiem. No i będziemy oglądali, jak ludzie malują figurki, rozgrywają sesje. Tomek Frejtag, znany jako Gry Frejtaga, zrobi prelekcję na temat zastosowania gier fabularnych w metodach szkoleń, adaptacji, innowacji i etc. Miłego, zapraszamy, no i będziemy działali tutaj zaraz. Cześć.
Kochani, ja tutaj muszę z offu dodać jeszcze parę rzeczy, a mianowicie wszędzie panowała bardzo przyjazna atmosfera, pełno rodzin z dziećmi, wszyscy zajarani planszówkami. Ja generalnie byłem pod niesamowitym wrażeniem tego, jak to było zorganizowane, tego, że w zasadzie wszyscy uczestnicy wydarzenia niejako sami się organizowali. Każdy chodził gdzie chciał, brał udział w tym, w czym chce. To było niesamowicie miłe doświadczenie, tak ogólnie. To tak w kwestiach samego eventu, który tam się odbywał. Tutaj widzimy, jak dzieciaki malują figurki, parę kompletów farb, pędzle, wszystko. Raj dla mnie osobiście, dla każdego fana malowania. Robiły się naprawdę niesamowite rzeczy. Jak się dowiedzieliśmy później, event odbywa się bardzo mocno regularnie. Spotkają się ludzie nie tylko z Józefowa, ale też z Warszawy dojeżdżają z różnych dzielnic. No a byłem pod mega miłym wrażeniem.
Cześć audytorium. Jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody w willi w Józefowie, willi Frankówki. Siedzimy sobie tutaj z Bujakiem, no i będziemy chwilę rozmawiali o tym, jaka będzie przyszłość kanału. Trzecia bitwa już niedługo wyląduje na kanale, a my tutaj sobie siedzimy w tych sprzyjających, pięknych okolicznościach, malowniczych okolicznościach przyrody w willi Frankówce. Siedzimy sobie i rozmawiamy razem z Krzyśkiem. Będziecie mogli też ogarnąć relacje z tego eventu, na którym jesteśmy. No a my tutaj kilka słów powiemy o tym, co zamierzamy robić. Kolejne bitwy już mamy zapobukowane, będziemy działali i będziemy kręcili zapewne głównie 10. edycję Warhammera 40-tysięcznego, natomiast pojawią się również inne, na pewno zrobimy jakąś relację z Trench Crusade i z tego typu rzeczy.
Tak, trzecia bitwa. No pewnie jak już to oglądacie, to już jest dawno na kanale, także mam nadzieję, że wam się podoba cały czas format. Próbujemy dograć, jaki byłby najbardziej odpowiedni, najlepszy, żeby to się najlepiej oglądało. Dla waszej przyjemności mamy już pewien zamiar, żeby kolejna była jeszcze lepsza, w związku z czym no, testujemy po prostu, więc dlatego każda może wyglądać trochę inaczej, ale takie są realia początku prawdopodobnie większości kanałów YouTube'owych. Szukamy swojego formatu tak naprawdę i co nam najlepiej, co nam najbardziej podchodzi, co nam najbardziej odpowiada i co się najlepiej będzie oglądało. Oczywiście bierzemy pod uwagę cały czas jakby wasz feedback, za który jesteśmy bardzo wdzięczni. Także pracujemy nad tym i nad tym, żeby była coraz lepsza jakość też pod względem sprzętowym. A to nie są łatwe rzeczy do ogarnięcia tak ad hoc, więc czasem po prostu będzie coraz lepiej. Tak, Seta już mówił, Warhammer 40 000 jest głównie grany.
Mamy
Prawdopodobnie będziemy sięgać też po...
o inne systemy, ale to najpierw chcemy rozhulać jeszcze kanał, a Warhammer 4000 10. edycja to jest jakby gra, w którą gramy regularnie, a więc najłatwiej. Zresztą no, myślę, że w Polsce jest również popularna i też to community, które chcemy jakby z wami tworzyć, no będzie głównie skupiało się na tej grze bitewnej, natomiast no, na pewno będziemy też myśleli o innych grach bitewnych. Nie wiem, może bo jak jeszcze masz jakieś rzeczy do powiedzenia.
Tak, ja bym chciał jeszcze zaznaczyć, że bardzo chciałbym spróbować, żebyśmy spróbowali pograć, okej, oprócz tego, że krucjaty, bo strasznie chciałbym zagrać krucjaty i popróbować, jak funkcjonują krucjaty w 10. edycji i się pobawić po prostu taką kwestią taktyczno-kampanijną Warhammera, bo ten aspekt też jest jak najbardziej dostępny, ale ja osobiście, szczerze mówiąc, być może po prostu gdzieś nie trafiłem w odpowiednią bańkę informacyjną, ale mi ten format, chciałbym przetestować ten format i wydaje mi się, że mało go było, tym bardziej, że w krucjatach jednostki dostają expa i dostają kolejne upgrade'y w miarę jak postępuje krucjata, więc to myślę, że byłoby fajne do przetestowania i sprawdzenia. Na pewno chciałbym też spróbować w którymś momencie boarding action i chciałbym spróbować kill teama, bo to jest coś, co wydaje mi się dosyć ciekawe. Nie widziałem nigdy w zasadzie gry w Kill Teama. Boarding Action widziałem, podobało mi się, tym bardziej, że to też możemy zaplanować sobie jakieś scenariusze, rozpisać przygodę całą, po prostu się tym pobawić, tak, bo jakby to jest tym najfajniejsze, to jest tym hobby najfajniejsze. No.
Myślę, że taki retinue Rogue Tradera jest do ogarnięcia, można nawet sobie zrobić samemu, jakoś spróbować pomontować, ponieważ to tak naprawdę kitbash z jakiś, oczywiście istnieje oryginalny box do Rogue Tradera, że taki retinue kupca, tak, Rogue Tradera, natomiast można to zrobić łącząc elementy, myślę, z Battle'a czy z Age of Sigmar, z jakimiś właśnie 40-kowymi aspektami, tak, z jakimś tak zwany właśnie kitbash, jakąś kustomizację i tego typu rzeczy można na luzie zrobić.
Tak, to myślę, że będzie fajne do sprawdzenia. Rogue Trader. Albo też te kill teamy, kupić box kill teamowy jakiś i pokombinować, poprzerabiać te figurki. A co myślisz o kwestiach malowania figurek? Jakieś materiały z malowania?
No tutaj widzę, że jest jakiś taki, na tym evencie, na którym się znajdujemy, jest trochę właśnie figurkowych, jest figurkowy aspekt, ludzie malują te figurki, ale czy jakieś tutoriale bym polecił? No jest trochę kanałów, myślę, że to oddzielnych nie jestem w stanie, musiałbym sobie wypisać jakieś rozpiski, natomiast mi się wydaje, że warto też się kierować własną inwencją, tak? Jaki styl was interesuje. No ja na przykład używam dużo jakichś takich kolorów, moje figurki wyglądają, jakby były trochę osmolone, jakby wyszły właśnie z jakiejś pożogi wojennej. Także ja to widzę grimdark, nie lubię tych pasteli, nie lubię highlightów za bardzo, bo Widzę Grimdark takimi barwami, jak te czarno-białe ilustracje, czyli te moje figurki mają kolory, widać te kolory, no ale jest mnóstwo kontrastów, mnóstwo czarnych takich jakichś miejsc, w których jakby kładą się cienie, jakby trwała noc, albo właśnie wyszliby z pożogi i byliby osmoleni. Także ja tak maluję figurki i mi taki styl odpowiada. W jakieś grimdarkowe takie tutoriale, jakieś grimdarkowe strony na Facebooku można znaleźć, tak, tam jest takich kilka stronek. Natomiast jak ktoś lubi inaczej, to czemu nie, tak? Niektórzy nawet nie tylko, że highlighty, ale idą w totalnie pastelowe, jakieś kreskówkowe tematy. To już dla mnie jest trochę za bardzo Borderlands i nie ma to nic wspólnego z Warhammerem 400 tysięcy, no ale okej, no jak ktoś tak lubi. Ja się cieszę, że gram z ludźmi, którzy aż tak nie przeginają z tymi kolorami, ponieważ no, uważam, że Grimdark to Grimdark i jeżeli mielibyśmy grać na przykład w jakąś grę bitewną w uniwersum Borderlands, to jasne, myślę, że to tworzyłoby ten klimat, który jest w grach, natomiast Grimdark no, cechuje się nieco czym innym. Zresztą w grach komputerowych też to widać, że nie jest to, że idą bardziej w jakiś turborealizm niż czy właśnie taką mroczną kreskówkowość, a nie właśnie w takie pastele jak w Borderlandsach i takie wręcz kreskówkowe, tak, albo w tej kreskówce z Transformerami, takiej niby trójwymiarowej, co się pojawiła tam chyba w...
Dino Wars.
Tak, było coś takiego, więc no ja to widzę trochę inaczej, no nie, no, ale to jest, tak ja to widzę, nie każdy musi tak to widzieć, natomiast lubię się z graczami, lubię się spotykać na polu bitwy z graczami, którzy jakby no nie przeginają z tym właśnie z takim kreskówkowym stylem, tylko nawet jak Krzysztof robi swoje figurki, to on robi je w taki psychodeliczno, schizolski, jakiś wchodzi w jakieś fiolety, wchodzi w jakieś takie, no tak jakby te jego figurki znalazły się w obliczu jakiejś takiej, jakiegoś warp stormu, tak, burzy jakiejś z Immaterium i to wygląda tak, jakby były na planecie, która jest, ma jakąś infestację demonów, tak, i tam te kolory się odbijają na tych zbrojach i ja to trochę tak widzę, tak, jakby ten Warp Storm tam po prostu cały czas jakby broniły jakiś wrót chaosu, które są stormowane przez właśnie demony, tak, z Immaterium, czy jakieś inne istoty. Także to ma też swój świetny klimat.
No, podróżowanie przez Webway to nie jest piknik, ale tak, bardzo lubię się bawić kolorami i różnymi sposobami malowania. Na przykład mam teraz pomalowany oddział Warp Spiderów od Eldarów, którzy są pomalowani w synthwave'owy sposób, ale taki dosyć stonowany, ale mimo wszystko widać ten synthwave. A Dark Reaperów mam pomalowanych trochę na różowo, <laughs> więc tak. No ja lubię się bawić tymi kolorami, ale i tak ma to swój gdzieś tam spójny klimat i jest totalna spójność w obrębie mojej armii. Ode mnie wszystko. Dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć na przykład, jak, nie wiem, jak my malujemy figurki albo coś w tym stylu, czy to by was w ogóle interesowało.
Tak, myślimy też o jakimś evencie z artystami wizualnymi. Pozdrawiam cię tutaj, Filosz, którzy fajnie malują figurki i moglibyśmy zaprezentować ich armię. Natomiast no, my tutaj będziemy teraz wracali do kręcenia dalej eventu, na którym się znajdujemy. Pozdrawiamy Was serdecznie, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć, peace.
O ile ja pamiętam, w najnowszym się już rozeszli.
Tak!
To jest już historia, potoczyła się innym torem.
To mogło mi to Mogło mi to umknąć.
Świat młodych pędzi szybko.
Tam była ta cała historia, że celebryci się wymienili partnerami w pewnym momencie, no ale to już.
No, tak zwana podmianka
Tu, rozkaz. Fix Bayonets, będę szarżował tutaj. Czyli tutaj nakładamy bagnety i będziemy biec na To już dobiegliśmy?
To luz, Już muszę się stąd jeszcze. Tam powiedzmy, będziesz stał, to będziesz miał kolejną walkę. Ale to będzie moja tura i mogę się włamać.
Tam pewnie się skończy walka.
Mają fight first.
Mają fight first. Oni mają specjalną zdolność, że będą pierwsi atakować. Pomimo, że ja szarżowałem i dobiegałem na nich, to oni będą pierwsi atakować. Proszę bardzo, atakujesz pierwszy.
Wszystkie szarże?
Wszystkie.
No i tym.
Tam nic nie szarży?
Nie.
Wtedy
To jest tylko walka wręcz mojej biednej
Dobra, ale na nich to i tak
Dobra. To oni pierwsi atakują, 12 ataków, 12 kostek. Wybijemy trochę piechoty.
Proszę. Czyli atakują tyloma kostkami.
Ale wtedy jeszcze ten? A nie.
Na ile?
3 plus.
Możesz ewentualnie czarną na mordę
7 weszło. Siła I 3 plus.
3 plus.
Jeszcze raz. 3, 4, 5, 6.
Też nie jest taki.
To on by rozwalił.
4.
Ale w sumie jak to tam, to patrz, by się stykało.
Zależy jakby.
3 zginęło.
Się maksymalizować.
Nie jest tak.
To by sześciu walnęło.
Ty masz szarżę, a ja mam szeregi i sztangę.
Dobrze. Teraz moi oddają. Najpierw raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ataków zwykłą bronią.
Nie, 4, 8, 4 i 3, 3, no 12 tak.
Na 3 plus.
Ile masz życia?
5. Ale ja mam jeszcze zbroję na 4, na 5
1 nie wszedł. I na 5.
I mam potem magiczną na 4.
Dobra. I teraz komisarz ma, nie wiem, czy ma chainsaw czy power weapon, ale zaraz zobaczymy.
Dobra, robisz tak?
No.
No to dawaj.
Komisarz ma power weapon, 4 ataki.
Oni się obracają w stronę drużyny.
No 2 plus.